Cześć! W tym filmie zaprezentuję Wam nowość w naszej ofercie. Zbiornik do materiału o pojemności 105 litrów, który możemy podłączyć sobie do urządzeń Power Spray. Zbiornik ten idealnie sprawdzi się na dużych inwestycjach, gdzie potrzebujemy dużej wydajności i ciągłości pracy. A teraz zaczynamy. Na początek przygotowujemy zbiornik, otwieramy pokrywę, upewniamy się, że jest czysty i że uszczelka jest dobrze osadzona. Zbiornik posiada dwa króćce wylotowe o średnicy 2 cali. Możemy łatwo podłączyć go zarówno do pompy tłokowej, jak i zasysającej. Łączymy zbiornik z agregatem Grone Power Spray 51 lub 81. Kompatybilność jest pełna. Węże odpowietrzające doprowadzamy do pompy, uruchamiamy system i jesteśmy gotowi do pracy. Dodatkowo zbiornik jest mobilny. Dzięki mocnym, gumowym kołom i wygodnemu uchwytowi łatwo go przemieścić nawet na dużych budowach. Korzyści? Przede wszystkim oszczędność czasu. Nie przerywamy co chwilę pracy na dolewanie materiału. Do tego mniej odpadów i czystsza praca, zwłaszcza jeśli zastosujemy opcjonalną prasę wyciskającą, która dokładnie i bez wysiłku opróżni materiał z worka. Wlewamy masę szpachlową lub farbę. Dzięki dużej pojemności 105 litrów unikamy ciągłego dolewania materiału. Zbiornik 105 litrów to idealne uzupełnienie dla naszych agregatów Grone. Większa wydajność, mniej przestojów i lepsza organizacja pracy. Przetestuj taki zestaw w praktyce. Zobaczysz, jak ułatwi i przyspieszy Twoje zlecenia.